No i witam Was w kolejnym vlogu. Mamy poniedziałek, piękny, słoneczny, chociaż troszkę się pochmurało i może padać. Ja zaraz biorę się za mycie okien. No zakończył się remont w ogóle, więc właśnie muszę tam ogarnąć trochę sprawę. A z racji, że mnie w weekend nie było w ogóle tutaj w domu, ale się przyciemniło. Może rozjaśnię to jakoś w programie. No właśnie z racji, że mnie nie było, no to nic się nie posprzątało, więc zaraz się za to biorę. Nagrałam też przed chwilą film o tym, jak rozpocząć swoją działalność na YouTubie. Nie wiem, czy jestem odpowiednią osobą, żeby w ogóle taki film nagrywać, ale no jedna z Was prosiła, więc jestem tutaj dla Was oczywiście, więc stwierdziłam, że nagrywam. I to samo mówiłam w tamtym filmie, więc się już powtarzam. Link będzie w opisie, a jeżeli zapomnę, to oczywiście wejdźcie sobie na kanał, na rozpiskę filmów i tam się on znajduje. Ja teraz, tak jak mówiłam, idę, kurczę, ale faktycznie się chmurzy, może jeszcze zdążę umyć to okno. Chyba się szybko muszę zebrać. O, a teraz słońce wychodzi. Co? I widzimy się pewnie później. Muszę jechać jeszcze do Lidla, ale to oczywiście standardowo wieczorem, no i oczywiście jest poniedziałek, więc standardowo do Lidla. No jakby mogło być inaczej. W tamten poniedziałek byłam w Auchan. Ale czy to ważne? <laughs> Nieważne. Dobra, mogę Wam zdradzić troszkę już z mojego korytarzyka. Czekamy jeszcze na szafę, więc dlatego nie nagrywam tego filmu, ale cała reszta jest gotowa. Są takie schody, oj, coś się tutaj... No nieważne. Zabieram się za mycie tego okna, bo jak widzicie jest masakrycznie brudne. Mam już tutaj zakupy z Lidla. Mogę Wam zrobić szybki food haul. W sumie nigdy tego nie robiłam, więc dzisiaj nie mam za bardzo weny na vlogowanie, więc chociaż Wam pokażę, co kupiłam. Bułeczki, dla mnie te ziarniste, dla Kuby zwykłe białe, jajka, eleczki. Tu czekolada Milka, ale nie jest ona dla mnie. O, włączyłam sobie niechcący czajnik. Nie jest ona dla mnie, ale wczoraj wróciliśmy i nie było nic w lodówce, no i tak poszłam do góry do rodziców, a że są na wakacjach i też mają pustą lodówkę, bo ich nie ma. I była taka czekolada. <laughs> To ją zjadłam, no i musiałam odkupić, żeby wiecie, no kultura przede wszystkim. Dwie cebulki. Surówkę wiosenną, nie wiem, mam jakąś ochotę, chyba sobie zjem na obiad samą, chociaż kupiłam sobie też pierogi ruskie, nie wiem, czy te z Lidla są dobre, bo te z Biedronki z tej swojskiej chaty są pyszne, nie wiem jak te, ale nie wiem, czy jestem też na tyle głodna, żeby robić sobie pierogi. W sumie może taka sałatka by mi wystarczyła. Mam tutaj jeszcze taki miks, bardzo lubię kupować właśnie te miksy serków, bo przynajmniej mi się to nie psuje. Każdego dnia po prostu wyciągam sobie po trójkąciku i wiecie, może to siedzieć tak naprawdę bardzo długo. Rzodkieweczka, masło klarowane, bo my na tym smażymy.
Mleczko na górę muszę zanieść, bo tam kawkę z ekspresu sobie najczęściej robię, więc muszę mieć tam mleko. I pierogi ruskie właśnie te z Lidla, ale nie wiem, czy będę je jadła jakoś tak. Dzisiaj w ogóle nie mam apetytu, nie wiem dlaczego. Takie berlinki z kurcząt. No i to tyle. Pakuję to wszystko i chyba sobie faktycznie zjem samą tą sałatkę. Mam wesele w sobotę, więc muszę się trochę odchudzić w ciągu tygodnia. Nie wiem, czy to jest realne, ale może. Ja się właśnie zabieram za ćwiczenia, ale mam tu towarzysza, który musi ze mną być. Krok w krok z panią, tak? Witam Was we wtorek, mamy już godzinkę 19. Wróciłam niedawno, zjadłam, no i się odzywam. Kuba przyjechał po mnie do pracy, bo musieliśmy jechać jeszcze parę rzeczy pozałatwiać. No i przy okazji jeszcze wstąpiliśmy do Rossmanna, do hurtowni. Kupiłam sobie na wesele rzęsy Ardell Demi Wispies. Bardzo, bardzo je lubię i na każde wesele je sobie doklejam, chociaż teraz mam swoje bardzo długie, ale przynajmniej na zagęszczenie myślę będzie fajnie wyglądać. Tutaj mam jeszcze nowe opakowanie tuszu z Miss Sporty, bo bardzo lubię efekt, jaki on daje. No i ja troszkę wytuszuję rzęsy, a następnie przykleję właśnie tamte paseczki. Tutaj kupiłam też pomadę z wibo. Mam jej jeszcze sporo, z pół słoiczka, ale no chciałam mieć świeży kosmetyk właśnie na tą okazję i jeszcze, żebym dostała. No i głównie pojechałam w ogóle po to, czyli Brazilian Body CC Krem i to jest w ogóle 10 w jednym, także nie lubię, jak są nazywane tak produkty 8 w jednym, 10 w jednym, bo to tak naprawdę jakby ten produkt był do wszystkiego i do niczego. No ale dobra, jak już tak sobie nazywają, to niech sobie nazywają. Ja słyszałam o nim na kanale dziewczyn z Love and Great Shoes i bardzo sobie chwaliły, że właśnie to jest coś à la rajstopy w sprayu z Sally Hansen. Bardzo podobne, przynajmniej tak mi się wydaje, że efekt uzyskujemy bardzo podobny. Ja mam rajstopy w sprayu, ale z Lirene. Też spoko, tylko troszkę są za pomarańczowe. To ma taki fajny brązowy, mocny odcień i ma krycie jak naprawdę bardzo dobry podkład. Zakrywa wszystkie pajączki, wszystkie pryszczyki, jakie tam macie, czy na przykład już zaczynają być kropeczki od włosków, że wyrastają nowe, czarne, to też tego nie widać. Ja mam też takie stany zapalne z wrastającymi włoskami, więc to powinno ponoć poradzić sobie super. I faktycznie jak widziałam efekty przed, po, no to jest mega. Jest też wodoodporny, więc on zastyga, nie brudzi nam ubrań, także właśnie z myślą o weselu sobie to kupiłam. Będę miała sukienkę dosyć krótką, więc no chciałabym się czuć komfortowo. Miałam to już kupić na ten weekend na panieński, natomiast no jakoś mi to nie wyszło, więc Kupiłam teraz. Wczoraj w Hebe właśnie dołapałam na promocji sypki puder jęczmienny z Ecocery. To jest w ogóle chyba jakaś nowość. On kosztował 15 zł. Ale podobno ten puder nałożony na podkład Lumene Stay Matte bodajże. To jest połączenie nie do zdarcia. Idealne właśnie dla wizażystów, jeżeli malują właśnie inne osoby, panny młode i tak dalej, no to będzie to spoko, trwałe połączenie. Ja na pewno sobie ten podkład z Lumene kupię w kilku kolorach do pracy, natomiast wzięłam już ten jęczmienny, bo skoro był na promocji, no to czemu by nie spróbować. No i mamy już środę. Co? Chcesz się pokazać do kamery? Chcesz się pokazać do kamery? I ty się jest też z nami, tak? Patrz tam, jaki ty jesteś piękny misiu! A światło mi się tutaj zmienia, już jest dosyć ciemno, w sensie późno. <laughs> Jest godzina równa 20. Ja walczyłam z filmem od 3 dni, nagrałam Wam, mówiłam zresztą chyba o tym, jak zacząć nagrywać, jak w ogóle tam zacząć działalność na YouTubie i tak dalej. No i on trwał bardzo długo, około 30 minut. Skróciłam go do 26, nadal nie mogłam go zapisać, bo no niestety, ale mój laptop ma za dużo rzeczy na dysku i po prostu jest to niewykonalne. Więc siedziałam nad tym i zmniejszyłam go do 23 minut i dopiero się udało, ale no <laughs> przez 3 dni się tym zajmowałam, bo nie jest to proste z takiego filmu zmniejszać, bo myślałam, że zawarłam wszystko, co najważniejsze i kurczę, Nyzio, nie licz tu. I kurczę, no nie było to takie proste, bateria mi miga, więc oczywiście jak zwykle się zabrałam za nagrywanie, ale na szczęście film się zapisał, film się już wrzuca na kanał i mogę zacząć montować kolejnego vloga, który powinien się pojawić jutro, więc czeka mnie dzisiaj fajny wieczór, naprawdę.
One step for our love, one giant leap for us.
No i witam Was w czwartunio. Wczoraj Wam mówiłam, że miga mi, wczoraj bądź przedwczoraj mówiłam, że miga mi bateria i nadal mi miga, a dałam ją do ładowania na całą noc. Albo ja musiałam odłączyć po prostu ładowarkę, albo się zepsuła. Miejmy nadzieję, że to pierwsze, bo chyba się załamie. Coś tam dla Was dzisiaj już nagrywałam, Dysiek szczeka, pewnie będzie słychać, bo po pracy od razu pojechałam do lekarza, następnie pojechaliśmy z Kubą do Auchan, musiałam kupić tacie kabel do iPada, no i jakieś takie różne najpotrzebniejsze rzeczy. Jutro w sumie po pracy mamy sporo jeżdżone, dlatego że no musimy pokupić jeszcze rzeczy na weekend. Jedziemy na wesele.
A że jest wyjazdowe, to właśnie musimy sobie to, co potrzebujemy, zgromadzić. Muszę jeszcze popatrzeć na szpilki, czy są w dobrym stanie, jak one w ogóle wyglądają, bo czas niestety bardzo szybko ucieka. Jeszcze moja przyjaciółka odebrała mi dzisiaj od krawcowej sukienkę. Całe szczęście, że miała jak tam mi podjechać i zrobiła to dla mnie, bo bym nie miała sukienki na wesele. Nie no, pewnie bym pojechała jakoś, albo Kubę wysłała, no nie wiem, coś bym wymyśliła, ale całe szczęście taka dobra duszyczka i mi odebrała sukienkę, także przyjedzie jakoś do mnie za godzinkę. Wrzucę sobie jeszcze ją, może nie do prania, bo ona była prana, ale wiecie, żeby ją troszkę odświeżyć, to wzięłam sobie tutaj z pralni właśnie kokoliną. Najbardziej lubię ten zapach Honeysuckle and Sandalwood, ale jeszcze mam ten jakiś tam fruity, coś tam, coś tam też jest super. No ale ten faktycznie najintensywniej pachnie, a na tym mi zależy, więc wrzucę sobie jeszcze do miski, chwilkę pomoczę, żeby tak, wiecie, odświeżyć sukienkę i prawie do soboty spokojnie mi wyschnie, no do jutra już wyschnie, ale no <laughs> zawsze lepiej wcześniej. Także koniec mojego gadania, biorę się do roboty. Mamy już piątunio, ten vlog w ogóle będzie taki tygodniowy, z tego względu, że no jak widzicie, nie mam za bardzo kiedy nagrywać, a że w weekend nas nie ma, bo wyjeżdżamy na wesele, wyjeżdżamy, no bo poza naszą miejscowość, kawałeczek dalej, także no, nie będzie w ogóle czasu na <laughs> żadne nagrywanie, także pewnie odezwę się do Was, nie no jutro się odezwę, bo będę się szykować, malować, więc może Wam coś pokażę. W ogóle tak popękane paluchy, masakra, ale byliśmy właśnie z Kubą po mojej pracy jeszcze w galerii i co my tu kupiliśmy ciekawego? Kartkę na ślub, bardzo ładną w Empiku. Tak wygląda, jest taka trójwymiarowa. No i jeszcze pojechaliśmy zapakować prezent, bo chciałam, żeby mieli coś na pamiątkę właśnie od nas. I na początku, bo to są kubeczki, i na początku myślałam o tym, że będą na płacie drewna i tego drewna, które suszyłam, bo ono bardzo ładnie wygląda i zawinięte w celofan, jakimś tam siankiem wysłane takim ozdobnym. Ale jak zobaczyłam te pudełka piękne, które ogólnie chyba służą do, wiecie, do tych kwiatków, ale no jest śliczne. I właśnie tutaj są kubeczki. Tam na samym dole nie chcę wyciągać, jest właśnie, zaraz Wam pokażę, zbliżę tak kamerę, jest właśnie ten płat drewna, może wykorzystają sobie Państwo młodzi na ozdobę. Jest tutaj takie właśnie ala sianko, no i te dwa kubeczki. Kubeczki są ze sklepu, a w sumie wyciągnę, Początek Wieczności.
Ja też takie mam, na pewno kojarzycie, gdzieś tam się przewijały u mnie na filmach, to jest mąż wie wszystko, żona wie lepiej, więc tak idealnie wpisują się w tą uroczystość i będą mieć właśnie fajne na pamiątkę. Tak to wygląda, tam w środku jest ten płat drewna. O, jest to właśnie takie ala sianko i te dwa kubeczki. No i tak wygląda całe pudełeczko. Tak się prezentuje w takie kwiatuszki. No myślę, że super. No i mamy sobotę, ja jestem bez makijażu, więc troszkę Was postraszę, ale no nie będę się teraz malować, dopiero gdzieś tak godzinkę przed wyjazdem, żeby to wszystko było świeże. A wyjeżdżamy już po 10, jakoś tak w pół do 11. Także mam nadzieję, że ten makijaż wytrzyma. Ale mam tutaj naprawdę sporo kosmetyków takich mega trwałych, więc wydaje mi się, że powinno być ok. A jak będzie, to się okaże. Zestawy ratunkowe swoje już popakowałam i chyba jestem gotowa. Znaczy gotowa. Wiecie, że wszystko mam tutaj ogarnięte. Jeszcze muszę wyprostować włosy, bo chcę sobie zrobić tego takiego koka na tym pączku, pianka, donat, o, z H&M-u. Zawsze zazwyczaj tak się czeszę na wesela, bo jest mi wygodnie, więc muszę sobie wyprostować, żeby mi po prostu było lepiej, chociaż no nie jest źle, ale żeby było mi lepiej w miarę to wszystko złożyć do kupy, <laughs> że tak powiem. Ja już makijaż zrobiony. No, jest moc. Nie powiem, że nie. Tutaj tak to wygląda. Chyba jeszcze takich ciemnych oczu to ja nie miałam. Ale rzęsy też robią dużą robotę, bo zagęszczają moje. Zresztą jak będę też w całej okazałości, mam spięte włosy, będą miały tutaj takie duże kolczyki, no to myślę, że będzie to wyglądać troszkę inaczej. Idę właśnie się ogarnę całościowo. Chociaż tak patrzę w lustro i nie jest tak aż mocno, jak patrzę teraz w podgląd kamery. Szok. No ale ogarnę się cała i pewnie wtedy się pokażę, wtedy będzie najlepiej widać. Kuba sobie powiesił koszulę na lampie. <laughs> A ja już prawie gotowa, zrobiłam sobie włosy. Zaraz Wam pokażę, jak to z tyłu wygląda, to taki ten pączek z H&M-u. Uwielbiam taką fryzurę, więc zawsze robię sobie ją sama. No i tak tutaj wypuściłam takie dwa, nie do końca mi to wyszło, ale nie wygląda to źle. No i tak to się prezentuje. Jeszcze sobie tutaj dekolt wysmaruję tym rozświetlaczem w płynie z wibo i myślę, że będzie subcio.
Od razu makijaż inaczej się prezentuje, jak właśnie mam dodatki, mam fryzurkę, to od razu wygląda to lepiej, bo przedtem jak się Wam pokazałam, to trochę faktycznie mocno to wyglądało. No i tak jest mocne, no ale to wieczorowe, więc wiadomo. Godzina 10, mamy jeszcze pół godziny i wyjeżdżamy, także ogarniam się dalej, żeby zdążyć na czas. Tak to wygląda. Już popstrykałam tym lakierem, troszkę tutaj tak ten, ale nie no, wygląda myślę spoko. Miałam tutaj wpiąć jeszcze takiego kwiatka czarnego, ale chyba już nie będę przesadzać. Kolczyki są dosyć takie spore i robią robotę, więc ten kwiatek to już by było za dużo. No i tak to się prezentuje.